Pani Lidio, jakbym się pani zapytał, jakby pani nie słyszała o tym procesie i usłyszałaby pani, że ktoś z powodu swojego działania został oskarżony i 7 razy przegrał. 2 razy, w tym w drugiej instancji. Nie znając tematu, pomyślałaby pani, że jest winien?
No, pewnie bym tak pomyślała.
No to jak to jest, że mamy dzisiaj taką sytuację, gdzie znamy treść.
Natomiast
Jeżeli państwo nie znają, to warto ten list przeczytać. Opierający się o faktach, opierający się na faktach, opisujący to, co się może wydarzyć, informujący, można zostać skazany prawomocnym już wyrokiem, znaczy teraz jeszcze jest możliwość odwołania, tak?
Tak, od tego tak.
do Sądu Najwyższego.
Do Sądu Najwyższego. Jak to jest możliwe w takim kraju, w którym żyjemy, że siedmiokrotnie można zostać za takie działania skazanym? No chyba że pani uważa, że panowie zostali prawomocnie, znaczy skazani zgodnie z prawem.
Może zacznijmy od tego, że tak jak panowie wspomnieli, w tym liście były nazwiska, były fakty udokumentowane również zdjęciami, wypowiedziami, także to nie były nawet opinie, to po prostu były fakty. Więc tutaj jest pytanie, które wreszcie mogłoby w jakiś zasadny sposób paść, co z praworządnością w Polsce? No właśnie wiemy, że niedawno zakończył się rzekomy proces z artykułu 7, jaki Unia Europejska rzekomo nam wytoczyła. Mówię też rzekomo, bo tak naprawdę żadnej procedury nie było. Bo myślę, że być może Państwo wiedzą, ale przypomnę o tym, że żeby Unia Europejska mogła wobec jakiegokolwiek państwa wytoczyć tę sprawę z artykułu 7, to musi o tym orzec 4/5 Rady Europejskiej, a nic takiego się nie wydarzyło. Czyli Unia Europejska twierdzi, że wytoczyła proces o praworządność w Polsce z artykułu 7, no działając totalnie niepraworządnie. Teraz wiemy, że ten rzekomy proces się zakończył, no ale żadne zmiany w sądownictwie, w prawie polskim nie nastały. Jedyne, co się zmieniło, to władza. Czyli praworządność według Unii Europejskiej opiera się wyłącznie na władzy, na polityce. Władza się zmieniła, Unia mówi, że już jest okej. No i
Może ma władza taki pozytywny wpływ od razu na te sądy, że one tak zmiękły w niektórych sprawach i zaczęły normalnie orzekać.
tak, i w tym kontekście rzeczywiście panowie są winni, można tak powiedzieć, rzeczywiście. Natomiast jeżeli spojrzymy na polskie prawo, na konstytucję, która jest ponad traktatami unijnymi w świetle prawa, ale nie w praktyce, No to zdecydowanie już tak nie wygląda. Dlatego tutaj szybko też nawiążę, że no w niedzielę mamy wybory europejskie. Nastroje Polaków nie wróżą wysokiej frekwencji, ale warto z tego miejsca jednak zaapelować, że na wybory trzeba pójść, bo polityka europejska ma ogromny wpływ. Przed nami zmiany traktatowe. Z tego miejsca też bardzo Państwa zachęcam do tego, aby wejście na nasz portal afirmacja.info, gdzie jest bardzo wiele artykułów, materiałów na temat zmian traktatowych, jakie w Unii Europejskiej się szykują. Tutaj szczególnie zaproponuję analizę naszej redaktor Agnieszki Marianowicz-Szczygieł o żonglowaniu wolnością, gdzie są przetłumaczone, bo na stronach Unii Europejskiej niestety nie ma w języku polskim tych informacji. Na naszej stronie są przetłumaczone zmiany, które mają się wprowadzić i ewidentnie widać wedle tego, że Unia Europejska ma obsesję na punkcie rodziny, chociażby fakt, że tam słowo gender występuje 17 razy, demokracja 11, a rodzina 4. I to w kontekście jakichś sankcji międzynarodowych. Także wybory europejskie są niezwykle ważne i być może dzisiaj po tych wyborach nie nastąpi jakaś radykalna zmiana, ale może to być jakiś pierwszy krok. Widzimy, co się dzieje w Europie w kontekście paktu migracyjnego, Zielonego Ładu i wielu innych sytuacji, również w Polsce. I warto naprawdę pójść na te wybory i pokazać swój sprzeciw wobec tej totalnie lewicowej ideologii, która się dzieje w Unii.
Czyli na kogo powinniśmy zagłosować, żeby ten sprzeciw pokazać?
Na kogo? No, myślę, że dla konserwatystów i osób prawicowych, czy osób o również chrześcijańskich poglądach, wybór jest jasny, są dwie listy do wyboru, tak? I tutaj warto spojrzeć wnikliwie w życiorys kandydatów. Oczywiście dwie listy PiSu i Konfederacji, tak? Myślę, że to jest zupełnie jasne i no, tutaj też mamy kolejny paradoks. W Polsce w dużej mierze rządzi lewica. Lewica, która w wyborach parlamentarnych dostała 1 200 000 głosów, a katolików deklarujących się jako katolicy w Polsce mamy około 75%. A rządzi nami lewica, która dostała 1 200 000 głosów. Mają Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Rodziny, wysokie stanowiska w Ministerstwie Sprawiedliwości, Kultury. No to jest jakiś totalny paradoks. Za chwilę, no właściwie to już też się dzieje w Unii Europejskiej. Dlatego nie możemy odpuścić, każdy głos jest ważny i musimy po prostu jasny sprzeciw wobec tej ideologii pokazać. No i wobec tego, co się dzieje właśnie, dlaczego mówię o Unii Europejskiej? Bo niestety te sprawy związane z seksualnością, z prawami podstawowymi człowieka, no dzieją się w Unii Europejskiej. Unia ma teraz sprzymierzeńców w obozie rządzącym w Polsce i po prostu to wszystko idzie jak taran w tym momencie. Do karty praw podstawowych się dopisuje tak zwane prawo do aborcji, co ma być również rozszerzone na edukację. Dzieci w szkole mają się uczyć o tym, że to jest prawo podstawowe.
Także no nie możemy tego zbagatelizować i musimy głośno, jasno mówić, wychodzić na ulicę, tak jak w kwietniu wyszło 50 tysięcy Polaków na Narodowy Marsz Życia i pokazać tą naszą normalność. Chcemy działać zgodnie z prawem. Mamy polską konstytucję, gdzie zaraz po akcesie Polski do Unii Europejskiej Trybunał Konstytucyjny orzekł wyższość konstytucji nad traktatami. No a tutaj traktaty są jawnie sprzeczne z naszą konstytucją i są nam narzucane. Także no, panowie są niewinni w świetle polskiego prawa, natomiast rzeczywiście są winni w świetle tego ideologicznego prawa narzuconego przez Unię Europejską, a w zmianach traktatowych też mają być zwiększone kompetencje Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, zwiększone kompetencje parlamentu, odejście od jednomyślności. Zupełnie nie to, co było w założeniach, gdy Unia Europejska powstawała. Taka totalna federalizacja.
Pani redaktor, to mam w takim razie pytanie, bo no, ten poziom polityczny oczywiście jest niesamowicie istotny, ale chciałbym zejść do tego poziomu tego każdego z nas, albo pewnie sporej części. Pana, który ma 8 dzieci, pani, ja tak samo mam dwie córki. Co w takim razie powinniśmy zrobić? Jak rozmawiać z dziećmi na temat homoseksualizmu? Jak tłumaczyć im, że to, co się dowiadują w szkole, to jest może pewien rodzaj ideologii, a nie pewna prawda objawiona.
Może zacznijmy też od tego, jaki jest nasz udział w życiu szkolnym naszych dzieci. Ja już ostatnio nawet na spotkaniu zadałam tutaj wtedy Państwu zgromadzonym pytanie, ilu z Państwa jest w radach rodziców szkół. Chyba nikt nie podniósł ręki, czy tam może nieliczne osoby, bo wydaje nam się też, coraz częściej słyszymy o absurdach, które się dzieją w szkole, tak? Ostatnio kolega mi opowiadał, jak jego syn chyba w szóstej klasie podstawówki albo młodszy, w trzeciej, poszedł na przedstawienie, gdzie po prostu no, jakieś genderowe, transseksualne sytuacje miały miejsce, tak? Związane z tranzycją. I dla nauczycielek było zupełnie normalne. I nam się często wydaje, że no po prostu tak jest, musimy robić swoje w domu i tłumaczyć dzieciom, że to nieprawda i tyle. Owszem, musimy przede wszystkim robić swoje w domu, bo przede wszystkim to my dzieci wychowujemy w domu, a nie szkoła ma je wychowywać. Szkoła ma nas wspierać, a my mamy się upominać w szkole o swoje. I gdybyśmy po prostu rzeczywiście weszli do tych rad rodziców w szkołach, do trójek klasowych, jestem przekonana, żeby się okazało, że jest nas więcej, tylko no, szczególnie tutaj w Warszawie rzeczywiście mamy obszar, jaki mamy. Często boimy się odezwać, bo pewnie jesteśmy w mniejszości, ale myślę, że nie aż tak radykalnej. Poza tym też rzeczowa rozmowa czasami z rodzicami naprawdę potrafi ludziom otworzyć oczy. Dzisiaj już nie mamy telewizji publicznej de facto.
No, główne media wiadomo, co mówią, dzieci też pewnie to oglądają, więc ciężko nam się przebić. Natomiast no, z dziećmi, no ja na przykład ostatnio w weekend posadziłam dzieci powiedzmy od 10 lat wzwyż, poza tymi kilkulatkami najmłodszymi i puściłam im wypowiedzi naszego obecnego premiera sprzed 2 lat, na przykład dotyczące jego wypowiedzi o sytuacji na granicy z Białorusią i dzisiejsze wypowiedzi. I mówię, sami wyciągnijcie wnioski. Po prostu dzieci naprawdę, jak one są takie nieskażone jeszcze tą całą polityką, którą my już może jesteśmy skażeni, to oni po prostu robią szerokie oczy, otwierają i zastanawiają się, ale jak to? Mówię, no właśnie, to jest ten sam człowiek, mówił zupełnie inne rzeczy 2 lata temu i dzisiaj mówi inaczej. Mówię, to jest właśnie polityka i musicie to obserwować, patrzeć i samodzielnie wyciągać wnioski. Także, tak jak mówię, podstawą też nie zrzucajmy na szkołę wychowania dzieci, tak? Moje dzieci są w szkole katolickiej i też widzę dużą tendencję rodziców do tego, żeby szkoła zrobiła za nich robotę. No nie. Przede wszystkim my dzieci wychowujemy w domu, a od szkoły mamy prawo wymagać, aby rzeczywiście to współdziałało z tym, co mamy w domu. Musimy się interesować, ale przede wszystkim to my wychowujemy nasze dzieci.
Chciałbym zapytać Państwa, jak wygląda ten proces, jeżeli wiecie, jak on postępuje, bo ten list był wysłany w 2016 roku, około 8 lat temu. My u nas tych trochę takich spotkań o charakterze związanych z transseksualizmem, akurat tego tematu chcę dotknąć, jest. Mieliśmy taki jeden temat ostatnio dotyczący tego, jak wychowywać dzieci. I po spotkaniu pani opowiadała swoją historię. Nie będę wchodził w szczegóły, żeby jakby nie ujawniać też tego, co się wydarzyło, ale ta historia bardzo mocno nas, w sensie kości, bardzo mocno dotknęła, bo osoba wierząca po sytuacji, po stracie po prostu kogoś bliskiego. I nagle pojawia się problem, ponieważ to dziecko, które mówi o tym, że przestaje być tej płci i ją zmienia, ma aprobatę w szkole, pośród znajomych, a mama jest B. Bo mama jest ta najgorsza, bo ona nie pozwala jej normalnie czynić tego, na czym by jej zależało. Jakie są potencjalne skutki i zmiany w psychice tego dziecka, które patrzycie Państwo na przestrzeni tych 8 lat, które dzisiaj mamy? Jak ten proces przebiega i do czego tak naprawdę ten proces dąży? To bardzo proszę, Pani Lidia, panów też, pan Grzegorz później widzę.
Skutki niestety często są nieodwracalne, natomiast ja bym zaczęła jeszcze od przyczyn i jakby no, dlaczego tak się dzieje, bo niestety te tranzycje coraz bardziej są powszechne u nas w Polsce już też.
Też nawet na poziomie edukacji coraz częściej słyszymy o sytuacjach, gdy w szkole nauczyciele pozwalają na to, aby mówić w innym rodzaju do dziecka, tak?
Dziennikarze robią książki o swoich dzieciach, aktorzy są dumni z tego, zresztą mamy, prawda, miesiąc dumy z tego powodu. W zeszłym roku, nie wiem jak jest teraz w Warszawie, ale w zeszłym roku, to mogę powiedzieć o swoim doświadczeniu, nie wiem czy chyba mówiłem o tym, co się działo w bibliotekach, nie wiem czy Państwo widzieliście. To obok mnie, na Bemowie akurat była taka sytuacja, ale to wszystkie biblioteki podobno w Warszawie miały strefę LGBTQ, czy tam cały alfabet, który dalej potem idzie. A akurat u mnie było to przed wejściem do strefy dla dzieci. No to miało, my po prostu przez miesiąc żeśmy nie chodzili do biblioteki, chociaż moje córeczki uwielbiają wypożyczać sobie książki, no nie było takiej możliwości. Przepraszam bardzo, oddaję głos.
A propos strefy LGBT i tak zwanych tęczowych flag, nie lubię bardzo tego określenia, ponieważ nie ma to żadnego związku z tęczą i pewnie Newton się w grobie przewraca, już nie mówiąc o wydźwięku religijnym. I też właśnie kiedyś dzieci mnie zapytały, nie? Dlaczego te tęczowe takie flagi wiszą? Mówię, po pierwsze to nie jest tęcza i przypatrzcie się dobrze. To a propos tego, co pan pytał o wychowanie dzieci, więc im to wytłumaczyłam. Mówię, tu jest 6 kolorów. No i oczywiście też jasno musiało paść, do czego to nawiązuje, żeby miały tego świadomość. Natomiast no, wracając właśnie do tranzycji, też szeroko problem jest poruszany u nas. Ponownie zareklamuję nasz portal afirmacja.info, gdzie mamy też no, bardzo wymowne świadectwo Magdy. Pod takim tytułem Państwo znajdziecie dziewczyny, która niestety przeszła wszystkie etapy tranzycji, dzisiaj bardzo tego żałuje i walczy z systemem o to, żeby móc dokonać detranzycji, bo to jest też nazwa języka. Lekarze skłonni są jej wykonać retranzycję, czyli powtórną tranzycję. Natomiast ona chce dokonać detranzycji, chce, aby mówi, że to był błąd, że ją oszukano, zmanipulowano, okaleczono w każdym wymiarze, zniszczono jej życie i ona chce detranzycji. I tu już nie ma chętnych niestety. No i teraz na przestrzeni tych wszystkich materiałów, artykułów, które stworzyliśmy, rozmawialiśmy z wieloma specjalistami, psychiatrami, terapeutami, psychologami. Nie ma tutaj totalnie żadnych przesłanek naukowych do tego, aby stwierdzić w jakiś psychologiczny sposób, dlaczego coraz większa ilość dzieci interesuje się tematem tranzycji. Po prostu nie ma. Natomiast powodem, dla którego dzieciaki w to wchodzą, czy młodzież, jest moda. Jest moda, ideologia, polityka, która się dzieje. No i tutaj znowu wracamy do wychowania, do tego, żeby tworzyć więzi z własnymi dziećmi, bo to jest podstawa. Zawsze gdzieś jakby u źródła tego, że dziecko zaczyna no, mieć problemy z własną tożsamością, poszukiwać, oczywiście w internecie, który jest naprawdę szeroki i dzieci łatwo znajdą beznadziejne rozwiązania, no to dzieci szukają w internecie, a powinny szukać jednak u rodziców. Te więzi jednak gdzieś zawsze na tym etapie są zaburzone, naderwane No i potem dzieci, szukając w internecie, wchodzą w tę modę. No, niestety no, są obszary, gdzie to jest niezwykle modne, tak? Jakiś panseksualizm, transseksualizm, biseksualizm, niebinarność i nie wiadomo co jeszcze. Po prostu kilkadziesiąt różnych płci i konfiguracji, poliamoryzmu i nie wiadomo czego jeszcze. To jest po prostu moda, wyłącznie moda wylansowana. Oczywiście za tym też idą ogromne pieniądze, bo sama terapia hormonalna dzieci, która jest straszliwie szkodliwa i ma ogromne skutki i fizyczne, i psychologiczne dla człowieka, no to to jest też rzecz kosztowna. No, skutki, jak pan o to zapytał, są naprawdę tragiczne, często nieodwracalne, tak jak można to zobaczyć w przypadku Magdy, gdzie na naszym portalu jest jej świadectwo. Dlatego no, to, co mogę powiedzieć u źródła do rodziców, apelować, twórzmy naprawdę więzi z dziećmi, bądźmy z nimi w kontakcie, sprawdzajmy, co one robią w telefonie komórkowym, sprawdzają, jakby dzieci trzeba kochać, trzeba im ufać, ale też trzeba kontrolować i wymagać, tak? No na tym polega rodzicielstwo. One nie są, nie dlatego, że one są, nie wiem, złe, są jakby, no, nie chodzi o to, żeby na nich krzyczeć i ciągle im wyrywać telefon z ręki, tylko dlatego, że one rodząc się nie są gotowe do wejścia w ten świat. My je wychowujemy do tego, żeby w pewnym momencie były gotowe do pójścia w ten świat taki, jaki jest. Ale to wymaga czasu, pracy i wielu lat naszego wychowania. I to nie jest dobre, żeby 11-latek miał telefon na wyłączność bez żadnych limitów, blokad i kontroli, tak? A niestety 97% dzieci nie ma żadnych kontroli rodzicielskich w swoich telefonach. A prawda jest taka, że tam się to wszystko zaczyna. Także no to, co mogę zasugerować, więzi, rozmowa z dziećmi, budowanie relacji, czas spędzony z dziećmi i zainteresowanie tym, z kim się zadają, co się dzieje w szkole, jakie mają problemy, rozmowa z nauczycielami, z pedagogami w szkole, no to jest po prostu bezcenne. To jest rzecz, która będzie owocowała i która może ochronić nasze dzieci przed tym, co oferuje dzisiaj świat.